Fundacja ma nieść pomoc seniorom. Ma pracować na rzecz lepszej jakości ich życia, żeby żyło im się godnie, żeby byli zaopiekowani, żeby nie cierpieli samotności, żeby nie byli wykluczeni. Fundacja będzie dysponować na start kwotą 50 milionów złotych. To jest duża kwota, jak na fundację. I na pewno pozwala podjąć działania już w odpowiedniej skali. Za takie pieniądze można już coś sensownego zrobić. I teraz to jest trochę nasze zadanie, żeby zaproponować programy na miarę funduszy, które darczyńca nas wyposażył. Pierwszy program, z którym startujemy, to jest taki program wspierania osób starszych poprzez kartę przedpłaconą, ale też działania, też wsparcie wolontariusza. My ten program realizujemy wspólnie z Caritas Polska. On obejmie mniej więcej 10 tysięcy osób na starcie i będzie kosztował 15 milionów. Ale pracujemy już nad nowymi programami i myślę, że jak szybko uda nam się przekonać do nich Radę Fundacji, to będziemy starali się ruszyć z ich realizacją. Ten program, który w tej chwili realizujemy, to jest program realizowany za pośrednictwem diecezjalnych Caritas i tak naprawdę my jesteśmy dostawcą karty i dostawcą funduszy, natomiast to Caritas, tak naprawdę, który jest poprzez swoje ośrodki blisko ludzi, to on identyfikuje potrzebujących. A w tym programie bierze udział 44 diecezjalne Caritas, także faktycznie on ma zasięg ogólnopolski. Karta jest co miesiąc doładowana kwotą 100-150 zł i można ją wykorzystać na zakup żywności, ale też środków higienicznych, środków czystości w sklepach Biedronka. W dyskusji wzięły udział dwie panie, które przyjęły zaproszenie do naszej Rady Fundacji, czyli siostra Małgorzata Chmielewska i pani profesor Anna Giza-Poleszczuk oraz pani Małgorzata Jarszewska, to jest koordynatorka programu pomocy żywnościowej z Caritas Polska, z którą pracujemy w ramach tego naszego wspólnego programu. To są osoby, które, czy dwie pierwsze panie zaprosiliśmy do Rady, dlatego że jesteśmy przekonani, że ze względu na swoje doświadczenie, czy badawcze po stronie relacji międzyludzkich, rodziny, jak ona się zmienia, jak wpływa na kondycję seniorów, jak i na bezpośrednie doświadczenia w działaniach pomocowych siostry Małgorzaty Chmielewskiej, że te osoby będą w stanie nam doradzić, jak konstruować te programy, żeby one faktycznie trafiały do tych najbardziej potrzebujących. Bo to, co dyskusja pokazała, że potrzeby są faktycznie ogromne, że są potrzeby zupełnie podstawowe, to znaczy, że liczba osób, która jest dotknięta faktycznie biedą, niedostatkiem, jest znaczna i są to osoby najczęściej dotknięte dodatkowo chorobą, niepełnosprawnością. Ona się faktycznie koreluje z niedostatkiem bardzo silnie. Poruszony był wątek osób, rodzin całych, gdzie starsi ludzie opiekują się dorosłymi niepełnosprawnymi. Oni już sami często wymagają opieki, a jednocześnie nie są w stanie opiekować się Niepełnosprawnymi. Poruszony był też problem takiego, ja wiem, kulturowego wykluczenia, takiego wypychania osób starszych z życia, czy subiektywnego poczucia osób, że one już tutaj nie należą, tak? Tak jakby nie pasują. I to jest smutne i temu na pewno należy przeciwdziałać. Ja myślę, że częściowo ten problem będzie zaadresowany przez same zmiany demograficzne, bo im więcej będzie seniorów, a będzie ich coraz więcej, tym trudniej będzie ich wypchnąć. Natomiast myślę, że jest możliwa i konieczna zmiana pod kątem takiej wrażliwości naszej na tą obecność i dobre samopoczucie starszych osób w każdym przypadku. No był dobry przykład na przykład ławeczek po drodze do sklepu czy do kościoła, tak? Że to są takie małe rzeczy, które można zrobić, no można poprawić w relatywnie krótkim czasie. Myślę, że sporo też takich usprawnień w domu pod kątem dostosowania potrzeb mieszkań na przykład do osób starszych, mniej samodzielnych, ale też poczucie, że faktycznie, nie wiem, pójdę do fryzjera i będę mile widziana, nie? Nie będę się tam czuła źle, bo nie pasuje. Także myślę, że chwilami smutna, ale w sumie też bardzo inspirująca dyskusja, bo daje nam dużo pomysłów odnośnie tego, czym my moglibyśmy się zająć, żeby faktycznie mieć swój wpływ, mieć naszą kontrybucję do poprawy jakości życia osób starszych w Polsce. Pracujemy nad innymi programami, ale potrzebujemy akceptacji naszej Rady, żeby przejść do realizacji. Także niecierpliwie czekamy na możliwość przedyskutowania, a Radę mamy na pewno bardzo mocną i bardzo wierzę, że będzie w stanie nam dobrze, dobrze ten kierunek wskazać.